Prawny środa 24 lipca godz 23:50 Wspólnoty mieszkaniowej paragraf 1. Rys historyczny. Regulacje prawne dotyczące odrębnej własności lokali obowiązujące przed wejściem w życie WOK-u nie przewidywały istnienia specjalnego podmiotu powstającego w celu zarządzania wspólną nieruchomością. W szczególności WOKR obowiązujące od 28.10.1934 rok do 1.1.1965 rok nie zawierało unormowań odnoszących się do wspólnoty mieszkaniowej. Przepisy WOKR dotyczyły natomiast sposobu ustanawiania odrębnej własności lokali, jak również zasad sprawowania zarządu nieruchomością wspólną. Zgodnie z art. 3 ust. 1 WOKR do zarządzania wspólną nieruchomością winien być powołany zarząd. Artykuł 3 ust. 3 WOKR wskazywał zaś, że zarząd uprawniony był do wykonywania zarządu wspólną nieruchomością w najszerszym zakresie, w tym do przedsiębrania pilnych robót i naprawy, do rozdziału kosztów z prawem sądowego ich dochodzenia od poszczególnych współwłaścicieli, do zawierania umów ubezpieczenia całego budynku łącznie z wydzielonymi lokalami oraz do reprezentowania przed sądem i poza sądem ogółu współwłaścicieli w sprawach dotyczących zarządu. Ponadto sprawy związane z utrzymaniem i użytkowaniem wspólnej nieruchomości należały do zebrania właścicieli lokali art. 5 ust. 1 WOKR, a także każdemu ze współwłaścicieli służyło prawo kontroli art.
Perła czy włącz.
4 ust. 1 WOKR. Z przedstawionej powyżej regulacji wynika zatem, że na gruncie WOKR zarządzaniem nieruchomością wspólną zajmowali się właściciele lokali, w których imieniu występował zarząd. Ustawodawca nie widział natomiast ówcześnie potrzeby tworzenia odrębnego podmiotu w postaci wspólnoty mieszkaniowej, którego zadaniem byłoby sprawowanie zarządu nieruchomością wspólną. Wystarczające było normatywne uregulowanie zasad współdziałania właścicieli lokali w zakresie zarządu wspólną własnością. Funkcjonowanie zarządu opierało się zatem raczej na zasadzie przedstawicielstwa, gdzie umocowanie do działania w imieniu właścicieli lokali wynikało wprost z WOKR. Z dniem 1.1.1965 rok. WOKR zostało UCHYLONE 1, a przepisy dotyczące odrębnej własności lokali znalazły się w kodeksie cywilnym, nieobowiązujące już art. Od 132 do 139 kilokulombów. Regulacja kodeksowa nie była jednak rozbudowana i ograniczała się do określenia, czym jest oraz jak powstaje odrębna własność lokali mieszkalnych. Zgodnie z brzmieniem art. 136 paragraf 1 kilokulomb właścicieli lokali łączyła współwłasność nieruchomości, która obejmowała w razie wyodrębnienia własności poszczególnych lokali mieszkalnych działkę gruntu, na której został wzniesiony dom mieszkalny wraz z gruntem związanym z korzystaniem z tego domu, jak również wszelkie części domu i inne urządzenia, które nie służą wyłącznie do użytku właścicieli poszczególnych lokali.
Perła, zamknij się. Co ty chcesz?
Warto w tym miejscu zauważyć, iż we wskazanych powyżej przepisach posługiwano się pojęciem współwłasność nieruchomości na określenie przedmiotu, który aktualnie WOK nazywa nieruchomością wspólną.
Perła.
Jedynie w art. 137 paragraf 2 kilokulomby użyte zostało określenie nieruchomość wspólna, jednak jego znaczenie nie było ówcześnie ustawowo zdefiniowane.
Budy nawet nie będziesz miała.
Bez wątpienia jednak nieruchomość wspólną należało rozumieć jako nieruchomość stanowiącą współwłasność właścicieli lokali. Przepisy kodeksu cywilnego nie określały natomiast specjalnego sposobu sprawowania zarządu współwłasnością nieruchomości, w szczególności, podobnie jak w WOKR, nie przewidywały one istnienia odrębnego podmiotu w postaci wspólnoty mieszkaniowej. 195 IN KC mówiące o współwłasności. Jedynie wspomniany powyżej art. 137 paragraf 2 kilokulomby przewidywał, że w umowie o ustanowieniu odrębnej własności lokalu powinien zostać określony sposób zarządu wspólną nieruchomością. Dopuszczalne zatem było wprowadzenie umownych zasad współdziałania współwłaścicieli nieruchomości. Z dniem 1.10.1990 rok. 136 i 137, które zostały SKREŚLONE 3 dopiero 1. 1. 1995 rok. Co zbiegło się z wejściem w życie WOK-u. Należy również wskazać, że specyficzną regulację odnoszącą się w pewnym zakresie do własności lokali w omawianym okresie historycznym zawierały także akty prawne dotyczące najmu lokali i praw lokalowych. Chronologicznie pierwszym z nich był dekret o najmie LOKALI 4, który w art. 16 przewidywał tworzenie przymusowych lokalnych zrzeszeń prywatnych właścicieli nieruchomości. Sposób powoływania, organizację, zadania i uprawnienia takich zrzeszeń określało natomiast odpowiednie PRZYMZRZWR5. Zrzeszenie to posiadało osobowość prawną sześciu, a jego członkami stawali się, co do zasady, właściciele BUDYNKUW7. Nie obejmowało ono zatem właścicieli odrębnych lokali. Stan ten uległ zmianie po wejściu w życie ustawy Prawo LOKALOWE 8, której art. 71 ust. 1 przewidywał możliwość tworzenia lokalnych zrzeszeń osiedlowych posiadających osobowość prawną. Zasady tworzenia, organizację i szczegółowy zakres działania takich zrzeszeń również regulowało ROZPORZĄDZENIE 9, którego wejście w życie spowodowało utratę mocy obowiązującej rozporządzenia dotyczącego wskazanych powyżej zrzeszeń przymusowych. Lokalne zrzeszenia osiedlowe mogły bowiem być tworzone na zasadach dobrowolności przez właścicieli domów jednorodzinnych i właścicieli lokali w małych domach mieszkalnych 10. Zadaniem takiego zrzeszenia było m.in. utrzymywanie nieruchomości w należytym stanie technicznym i sanitarnym oraz przeprowadzanie remontu nieruchomości członków zrzeszeń, a ponadto budowa i utrzymywanie wspólnych urządzeń 11.
W związku z tym należy stwierdzić, iż właściciele odrębnych lokali mogli przystąpić do takiego zrzeszenia dobrowolnie, powierzając mu część swoich kompetencji związanych z zarządzaniem nieruchomością wspólną. Podobne rozwiązanie przewidywała również ustawa Prawo LOKALOWE 12, której art. 25 wskazywał, iż właściciele i zarządcy domów niestanowiących własności jednostek gospodarki uspołecznionej mogą tworzyć lokalne zrzeszenia posiadające osobowość prawną, których zadaniem jest prowadzenie w imieniu swych członków administracji nieruchomości oraz reprezentowanie ich w tym zakresie. Reasumując, należy zatem zauważyć, iż przed wejściem w życie WŁOK-u nie istniał żaden podmiot, który można byłoby porównywać ze wspólnotą mieszkaniową. Właściciele odrębnych lokali mieli natomiast możliwość tworzenia dobrowolnych zrzeszeń, które mogły przejąć część ich uprawnień oraz obowiązków związanych z administrowaniem nieruchomością wspólną. Model zarządzania nieruchomością wspólną przyjęty w polskiej WŁOK-u nie stanowi jednak novum na gruncie prawodawstwa europejskiego. Regulacja normatywna przewidująca istnienie odrębnej własności lokalu, nieruchomości wspólnej oraz wspólnoty mieszkaniowej występuje również w ustawodawstwach wielu innych PANISTW 13, zarówno opartych na systemie prawa stanowionego, jak też z obszaru common law. Dla przykładu, istnienie wspólnoty mieszkaniowej przewiduje m.in. Prawo NIEMIECKIE 14, gdzie nazywana jest ona Die Gemeinschaft der Wohnungseigentümer, prawo FRANCUSKIE 15, gdzie nosi ona nazwę Syndicat de Copropriété oraz prawo BRYTYJSKIE 16, gdzie określana jest mianem Commonhold Association.